Ósmoklasiści zostali zaproszeni do Szkoły Podstawowej nr 10 na targi edukacji. Dzięki temu mogli zapoznać się z ofertą edukacyjną szkół ponadpodstawowych z terenu powiatu tarnobrzeskiego. W tym roku targi edukacji w Tarnobrzeskiej Dziesiątce odbyły się po raz trzeci. Pomysłodawcą wydarzenia był szkolny doradca zawodowy Sławomir Partyka.
Wszystkie szkoły podstawowe w Tarnobrzegu i wszyscy ósmoklasiści zostali zaproszeni, jak również jako wystawcy wszystkie szkoły średnie z Tarnobrzega i dodatkowo dwie szkoły spoza Tarnobrzega, czyli szkoła technikum z Trzciany koło Rzeszowa i technikum z Gorzyc.
Jakie korzyści czerpali uczniowie z przybycia na targi edukacji?
Porównania. Bardzo prosta korzyść. Mają jeszcze raz takie resumé, mogą od stoiska do stoiska podejść. Wszyscy pokazują swoje, a uczniowie mogą porównywać sobie już takie szczegóły, konkrety, podejmować ostateczne decyzje przed złożeniem dokumentów.
Ósmoklasiści ze szczerym zainteresowaniem przemierzali od jednego stoiska do drugiego.
Myślę, że jest super, każda szkoła myślę, że jest super przygotowana, bardzo dużo różnorodności i po prostu podoba mi się, jak to jest zorganizowane. Póki co skorzystałam z okularów VR, w których zwiedzaliśmy tak jakby różne planety, widzieliśmy również ten Układ Słoneczny. Uważam, że każda szkoła prezentuje się po prostu super i wybór jest naprawdę, naprawdę ciężki.
Sławomir Partyka, szkolny doradca zawodowy, mówił, że wielu uczniów korzysta z jego porad, bo koniec szkoły podstawowej to już czas na podejmowanie pierwszych życiowych decyzji.
I cały czas są spotkania, rozmowy w trakcie przerw, w trakcie moich zajęć edukacyjnych, lekcji i rozmawiamy właśnie o kierunkach, rozmawiamy o szkołach. Zawsze pada to kluczowe pytanie, czy liceum, czy technikum, a później już szczegóły. Siódma klasa to już jest ten moment, kiedy powinni na serio się zastanowić, gdzie pójść, a nie robić sobie ze szkoły średniej jakby takie przesunięcie, odroczenie w czasie.
Rekrutacja do szkół ponadpodstawowych w Tarnobrzegu rusza 19 maja.